Dzisiaj będziemy zajmować się Audi A sześć, silnik V osiem. Mamy delikatny wyciek oleju z przodu silnika. Zaraz Wam pokażę, jak to, jak to wygląda. Wyciek oleju o tyle e, niepokojący. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale po prostu drażniący trochę temat, bo silnik był wyciągany, był robiony rozrząd, cały silnik był uszczelniany, a jednak gdzieś mamy delikatny wyciek oleju. Nie powinno być tak, bo, bo wszystkie uszczelki dookoła silnika były założone nowe. Nie wiem, czy czegoś zapomnieliśmy, czy nie. W każdym razie, żeby na dzień dobry nie rozbierać całego przodu, stwierdziłem, że sprawdzimy najpierw podstawę filtra i uszczelkę, która jest na bloku między, między głowicami. Jest taka duża metalowa uszczelka. Także będziemy rozbierać. Przede wszystkim zdejmiemy sobie kolektor wydech, wydechowy, mówię, kolektor ssący zdejmiemy. Tam wszystko obejrzymy, jak to wygląda. Przeprowadzimy taką wstępną inspekcję. Wyciek oleju jest na wysokości pompy wody. Pompa wody jest nowa, uszczelki na pompie wody są nowe. Taki jest jeszcze w środku Torx. Też był nowy założony. On tam generował delikatne, delikatne hałasy. To się uspokoiło, ale nadal jest wyciek oleju. Tak jakby z górnej śruby pompy wody, tam w tym miejscu, gdzie się pokazuje olej. Także to ja mówię, żeby nie zdejmować całego przodu. Na dzień dobry zdejmiemy sobie kolektor ssący. Dajmy na to, nazwijmy to, że to jest pierwszy etap szukania wycieku oleju. Tak jak wiemy, w tych silnikach słabym, słabymi punktami są uszczelki pod podstawą filtra oleju, więc tam będziemy zaglądać. Oczywiście przy okazji wymiany rozrządu ten, te uszczelki były wymieniane na nowe, ale to, że coś jest nowe, to nie znaczy, że jest dobre, tak? Także zaraz Wam pokażę mniej więcej, o co chodzi i bierzemy się, bierzemy się do roboty. Także za chwilę spotykamy się w garażu.
Serce już Wam znane. A więc co dzisiaj będziemy tutaj działać, to przede wszystkim zdejmujemy płuca silnika. No i patrzymy, co jest pod spodem, co tam się wydarzyło ciekawego. Wyciek oleju jest mniej więcej na tej wysokości, leci ładnie na górną śrubę od pompy wody. Tak więc rozbieramy tutaj, co mam rozbierać i, i zobaczymy, co się dzieje pod spodem. Najpierw zdejmujemy sobie rurę od y, filtra powietrza. Tutaj mamy taki, taką małą rureczkę. Trzeba zdjąć ten klips, wyciągnąć rurkę i zdjąć sam, sam dolot. Jak będziemy próbować y, zdjąć dolot bez, bez zdejmowania tego, to po prostu ten plasticzek tutaj, to kolanko nam pęknie. Mówię to, bo mi już pękło kiedyś, w moim aucie kiedyś. Także zdejmujemy sobie ten klips i zdejmujemy dolocik. Tak więc rureczka zdjęta i cały dolocik teraz można ładnie, ładnie można zdjąć. Teraz zajmiemy się przede wszystkim listwą wtryskową. Odkręcimy tutaj naszą, e, nasz przewód zasilający. Co dalej tutaj będziemy musieli odkręcić, to tutaj mamy e, płyn, e, który musimy zabezpieczyć, żeby nam się nie lał. Także tu zabezpieczymy, tu zabezpieczymy i zdejmiemy. Tutaj rurkę od wspomagania hamulców zaraz zdejmiemy. Prosta sprawa, nic skomplikowanego. I tak naprawdę oprócz tutaj tej jeszcze rurki z podciśnieniem i tutaj tego ewapu, który kontroluje nam e, <clears throat> opary paliwa ze zbiornika. Tutaj sobie to też zdejmiemy za chwilę i będziemy mogli odkręcać kolektor. Jako że w tym aucie mamy instalację gazową, którą mamy tutaj, <clears throat> to jeszcze musimy sobie zdjąć dwa wężyki zasilające, też na te klipsy. Mogę Wam pokazać mniej więcej, jak to się luzuje. Mały śrubokręcik i delikatnie. O, jeszcze nam paliwo strzeliło. Trzeba uważać, żeby się nie poparzyć. Raz, że paliwem, raz, żeby to paliwo się Wam nie zapaliło. Silnik zimny, więc tu się nic nie wydarzy.
Ale dziwna sprawa, że odkręciłem zasilanie, a tam po prostu paliwo nie wyleciało od razu. No nic. Zdejmujemy teraz. Już mamy tam rurkę luźną. Zdejmujemy jedną i drugą. I tak naprawdę będziemy mogli dostawać się do listwy, do listwy wtryskowej. Mała taka dobra rada. Przy wyjęciu wtryskiwaczy benzynowych warto sobie tutaj delikatnie zlać je. Same wtryskiwacze przy uszczelkach W D czterdzieści, bo gumki mogą być zapieczone i przy próbie wyjęcia po prostu nam się będą zrywać. A tak to trochę nam W D czterdzieści się tak naprawdę nasmarują. Teraz możemy tą listwę delikatnie poruszać lewo, prawo, żeby w, wszędzie w te gumki tam ładnie W D czterdzieści doszło i żeby delikatnie, delikatnie to ściągnąć. Trochę z lewej, trochę z prawej i listwa wtryskowa powinna nam ustąpić. Listwa wtryskowa wyjęta, uszczelki wszystkie na miejscu, plastiki zabezpieczające też, także tu mamy operację zakończoną sukcesem. I bierzemy się teraz za, za nasz dolocik. Tu jeszcze z przodu musimy sobie pozdejmować parę, yy, <clears throat> parę wtyczek elektrycznych. W sumie można to zrobić, jak się delikatnie już uchyli yy, kolektor. Tu zaraz jeszcze musimy sobie odkręcić. W sumie ewapu już nie musimy odkręcać, bo zdjąłem tutaj rurkę. Oprócz zasilania płynem, tak naprawdę tu już jest gotowe z tyłu do wyjęcia. Płyn mamy już e, zdjęty. Tu mam taki fajny, taki fajny klips, który nam zabezpiecza, żeby tutaj się płyn nigdzie nie lał. Ważne, żeby zapamiętać, jaką drogą idą te przewody, żeby one naturalnie później się ułożyły. Jeszcze zdejmujemy tutaj odpowietrzenie skrzyni korbowej, też jest ten klips fajny. I tak naprawdę możemy zdejmować już do, nasz dolocik. Teraz co odkręcamy, żeby zdjąć yy, nasz kolektor ssący? Są dwie śruby, dwa rodzaje śrub. Jedna jest na Torxa, druga jest na Na imbus i odkręcamy te śruby, które są imbusowe. One trzymają nam kolektor do, do głowic. Je odkręcimy, ich jest tutaj naście i podnosimy kolektor do góry. Płuca zdjęte i co my tu widzimy ciekawego? Tak naprawdę nie widzimy kompletnie nic. To, co tutaj miało być nieszczelne, szczelne jest. Nie ma nigdzie oleju, ani świeżego, ani starego, bo to wszystko było myte i czyszczone yy, przy okazji wymiany rozrządu, ale to możecie zobaczyć na innych filmikach. No i cóż, no nie pozostaje mi nic innego jak przeczyścić to. Mam uszczelki nowe, czy tak, czy takie wymienię, ale niestety nasz problem nie leży niestety tutaj. To był tak naprawdę, tak jak wam mówiłem, stage pierwszy yy, sprawdzania, gdzie leci. Nie znaleźliśmy tu, no to następnym, następnym zabiegiem będzie cały przód, zdjęcie całego przodu i po prostu odpalenie silnika i sprawdzanie, w którym miejscu wyciek nam się pojawia. A pojawia nam się, tak jak wam mówiłem, no na górnej śrubie pompy, pompy wody. Jest to bardzo dziwne miejsce. Tam nie ma tak naprawdę żadnych połączeń olejowych. Ale nic, jeszcze zaświecę tutaj światłem. Może coś ciekawego znajdę. Już wam pokażę, jaki zestaw uszczelek jest potrzebny do tej operacji. Mamy uszczelkę pod podstawę filtra, która jest w tym miejscu. Druga uszczelka po podstawie filtra, która jest z tyłu w obudowie rozrządu. I taka duża blacha, która idzie, no to już chyba widać, w to miejsce pod tą, pod tą klapkę. Ja i tak to zmienię, bo tak się umawiałem yy, z chłopakiem od tego auta. Czy będzie sucho, czy będzie mokro, to po prostu to zmieniamy na nowe. Zaraz tu sobie to obmyję, wyczyszczę delikatnie. No i co? Zdejmujemy filtr, wkład filtra. Będziemy musieli troszeczkę oleju spuścić. Niestety nam się tutaj wszystko pozalewa dookoła, bo tutaj w tym miejscu stoi olej. Tutaj mamy w środku mamy zawory dwa, które trzymają ten olej. Tak naprawdę jeżeli oleju tutaj w tych rurkach nie będzie, to te to te zawory po prostu olejowe już nie działają i należałoby, należałoby się im przyjrzeć, ale zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Filtr mamy wyjęty. Tutaj widzicie, tam są dwie rurki. Jedna jest e, spustowa, druga jest zasilająca i ta zasilająca powinna być zawsze pełna i w naszym przypadku widać, że ten olej tam stoi, więc, więc zawory powinny być jak najbardziej w porządku. Podstawę filtra już sobie tutaj poluzowałem. Mamy tutaj jedną śrubę, druga śruba jest z tyłu. Odpinamy czujnik ciśnienia oleju i tutaj dwie śruby na torx i zobaczcie, teraz nam się tutaj będzie, no, ładnie nam się olej leje, bo tak miało być. Tak jak widzicie, jeden kanał cały jest zalany olejem i tak właśnie powinno być. Tu się nic nie powinno zmieniać w tej materii. A drugi jest pusty z tego względu, że jest odpływ. Także nasz zawór tutaj jest w porządku i nie będziemy go ruszać. Uszczelka ładnie wystaje poza obrys e, tutaj tej, tego miejsca, gdzie ta uszczelka wchodzi. Druga tak samo, także uszczelki jak najlepiej, jak najbardziej dobrze działały. Teraz czyścimy tutaj to miejsce po tym oleju i zdejmujemy, zdejmujemy tą pokrywę, która zasłania nam tutaj całą skrzynię. E, tak naprawdę to jest część odmy, tak? E, odpowietrzenia skrzyni korbowej. Pokrywa ta górna silnika jest zdjęta. Tutaj widzicie, bardzo dużo oleju tutaj się zbiera. Jak najbardziej te zawory nam trzymają. Nie powinno się nic tutaj z nimi, z nimi dziać, a tak to wygląda od góry. Teraz tą uszczelkę gdzieś muszę położyć. No i co? Nic nam tutaj nie zostaje do roboty oprócz wyczyszczenia wszystkiego i, i poskładania na nowych uszczelkach. Także biorę się do roboty i miejmy nadzieję, że tutaj, tak jak było wcześniej, nie będzie nam się nigdzie pocić i będzie wszystko w porządku. No to nasza uszczelka. Tak naprawdę kawałek blachy pomalowanej czarną farbą. Mamy wszystko tutaj otłuszczone, więc uszczelka wędruje na swoje miejsce.
Mniej więcej tak. No, tutaj widzicie, trochę jest tutaj wygięte, ale to wszystko zaraz dojdzie do siebie. Pokrywa wymyta, wyczyszczona, otuszczona i tak dalej, i tak dalej. Odmuchana. I pokrywa też wraca tutaj na miejsce. Mamy jeszcze tam takie miejsce, gdzie jest troszeczkę oleju, ale to tak jak tutaj, to będę czyścił tak naprawdę po założeniu pokrywy, z tego względu, żeby nam te nieczystości wszystkie, które tam są, nie powpadały do, <clears throat> do skrzyni korbowej. Także zaraz przykręcamy tutaj śruby odpowiednim oczywiście momentem, nie, nie na siłę, i dolny dekiel mamy z głowy, mamy uszczelniony. Pokrywę mamy już przykręconą. Wszystkie śruby, które tutaj widzicie, się dokręca z siłą dziesięć niutonometrów. Teraz oczyścimy sobie miejsce na podstawę filtra. Zdejmiemy uszczeleczkę. Mamy nową, także założymy sobie nową uszczeleczkę. Otuścimy, umyjemy podstawę filtra i zakładamy filtr, tą podstawę do silnika już. Podstawa filtra wymyta, wyczyszczona. Tutaj widzicie, dość czyściutko jest w środku. Teraz sobie ją założymy. Przede wszystkim nie możemy zapomnieć o y, czujniku ciśnienia, żeby go połączyć. Uszczelki mamy już nowe założone. Podstawa się trzyma na czterech śrubkach, dwóch mniejszych i dwóch większych. Oczywiście przykręcamy z odpowiednią siłą i zakładamy filtr oleju. Mamy już wszystko pomyte, wyczyszczone. Tu jeszcze warto zwrócić uwagę na ten przewód gumowy, wąż. On też lubi pękać tu od spodu, lubi się przecierać, także warto na niego spojrzeć. Jak ktoś robi to pierwszy raz, to, to trzeba tam zerknąć dookoła, czy nie ma jakiejś yy, dziury i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Tu kończymy historię, zakładamy kolektor na miejsce i, i tak naprawdę pierwszy etap yy, naszego sprawdzania wycieku oleju zakończony.
Tutaj trochę przemyłem przód cały. Oczywiście brake cleanerem to wszystko zrobiłem, prze, przedmuchałem też. No i zobaczymy, czy, czy nasz wyciek czasami nie przestanie być wyciekiem. No bo możliwe, że po prostu jakaś tutaj rzecz, którą dzisiaj żeśmy uszczelnili, yy, spowoduje to, że tego wycieku już tam nie będzie, ale nie, nie sądzę, więc yy, tutaj złożymy to. Wjadę sobie też na podjazdy, przemyję dół silnika, tak żeby widzieć, czy pojawia się nowy olej, i składamy tutaj do, do kupy i, i to będzie na koniec. Ale to jeszcze, jeszcze chwila, was trochę pomęczę. Tak więc wszystko poskładane, auto odpalone, wszystko chodzi tak jak chodziło, poprawnie, żadnych błędów niepotrzebnych. No i co? Na dzień dzisiejszy tutaj kończymy pracę, stawiamy to w ten sposób, jak to zastaliśmy w sumie, i dalsze poszukiwania wycieków oleju będą przeprowadzone od dołu auta, także zdejmujemy podłogę i patrzymy, co się dzieje pod spodem. Jak Wam przydał się ten filmik, to fajnie, cieszę się bardzo, że, że mogę Wam pomóc. Nie, nie osiągnąłem tak jakby swojego, swoich potrzeb, bo wyciek cały czas jest. Tutaj sucho było na górze, także nic ciekawego nie znalazłem, ale na pewno komuś się ten filmik przyda, także zapraszam do oglądania i do następnego odcinka. Cześć!